Cześć, dzisiaj chciałbym kontynuować poprzednią lekcję montażu w programie Adobe Premiere, która jest gdzieś tutaj, możesz sobie najpierw tamtą obejrzeć, albo kontynuować to, co widziałeś w poprzednim odcinku. Jest to lekcja znów związana z programem Adobe Premiere, podstawy montażu w tym programie. Na końcu znów będę miał dla Ciebie niespodziankę, dlatego warto oglądać ten filmik do końca. A teraz zapraszam do lekcji.
Natomiast ja z Państwem chciałem jeszcze omówić po prostu kwestię wybierania materiału. I teraz, jak już mamy te pliki zaimportowane, to w oknie tym source wybieramy sobie materiał. I teraz jak zobaczycie, to tutaj sobie mogę przejechać i wybrać materiał. I teraz ja tutaj mam sekwencję pierwszą i do niej będę wybierał ten materiał. I tutaj sobie nazwę tą sekwencję inaczej. Wybór, najpierw zacznę od przebitek. Wybór przebitek 0,1 na przykład. Nie? Ja wiem, że ta sekwencja jest tak jak, pamiętacie, jak stworzyłem tą sekwencję, nie? Że ja tą sekwencję przeciągnąłem tutaj, więc ona jest dokładnie taka jak ten plik. Zresztą każdą sekwencję możemy zmienić. Znowu nudne rzeczy, ale warto o tym wiedzieć. Sequence settings i tu możemy dać mu inną rozdzielczość i tak dalej, i tak dalej. Nie? To jest akurat też ciekawe, bo akurat ta sekwencja była Full HD. Dobra. Wywalmy tą sekwencję, stwórzmy ją jeszcze raz, żeby to było jasne, bo żeby mieć sekwencję, trzeba po prostu ją stworzyć. Więc bierzemy przebitki, tutaj mamy, nie? Więc wiemy, że teraz będziemy wybierać przebitki, więc żeby to nam się ta sekwencja zgadzała z tym, to ja znowu robię to tu. Ta sekwencja nam się stworzyła tutaj, widzicie, jest inna ikonka, jest ikonka sekwencji, więc ja sobie ją wywalę poza, no teraz do Pawła ją wrzuciłem, ale sobie ją wywalę. Można też wyciąć ją po prostu, czyli Ctrl X, tutaj ciężko znaleźć po prostu puste pole i Ctrl V, czyli no po prostu wycinamy dany, każdy plik można wyciąć i tak dalej. Dobrze, i teraz ja wiem, że ta sekwencja, bo tamta coś się nam stworzyła z jakiegoś powodu Full HD zamiast 4K. Teraz ja wiem, że ta sekwencja jest zgodna z tym plikiem. Nie? To są dwie rozdzielczości, które są ważne, więc jedna rozdzielczość to jest podglądu, więc ja po prostu spojrzałem na to i mówię, dlaczego nie jest 4K, tylko Full HD, ale było dobrze, bo tutaj to jest rozdzielczość prawidłowa. To jest rozdzielczość, którą będziemy widzieć w programie, a to jest rozdzielczość, jaką on jakby sobie ustawia tej sekwencji, także wszystko było dobrze, więc ja sobie robię wybór przebitek.
0, 1. No i teraz, jak już mam tą sekwencję, to ją otwieram, bo i tutaj mam domyślnie ten pierwszy plik, który wsadziłem. Tak, to jest ten sam plik. No ale ja go nie potrzebuję, bo ja chcę wybierać tylko konkretne rzeczy. Teraz jesteśmy w tym source monitor i mamy ten sam plik pierwszy. Tak, lecimy sobie. Może ja zamknę ten folder. Dobrze. I tutaj zamiast Paweł to nazwę tekst, nie? Mówią. I teraz zobaczcie, wybieramy sobie ujęcie. Co tutaj fajnego mamy w tym ujęciu? No jakieś takie, może najazd na procesor sobie zrobimy, nie? To jest trochę taki krzywy, ale jak zobaczycie, to ja po prostu przeciągam szybciej lub wolniej. I zobaczmy sobie, czy ten najazd jest fajny. Ja teraz wciskam spację, najeżdżam. No, mogło być lepiej, ale powiedzmy jest ok. Teraz uwaga, skrót klawiszowy J pozwoli nam cofnąć się bez myszki do tyłu. Skrót klawiszowy L, czyli klawisz L do przodu. Ale dwa razy wciśnięte J pozwala nam szybciej cofnąć się do tyłu, a dwa razy wciśnięte L pozwala nam cofnąć, znaczy przyspieszyć do przodu. To jest przydatne, będziemy to stosować właśnie przy tekście mówionym, czyli tam, gdzie będzie jakaś treść, której dźwięk jest istotny. Na razie sobie przewinę to dalej, używając dalej L. Tu jest jeszcze taki niuans, że pomiędzy J i L, do tego to tak zrobili, jest literka K. Teraz jak przytrzymam literkę K i dam L, to mogę po klatce iść. Nie? I tak samo J, do tyłu, do przodu i w środku trzymając K. Tą samą funkcjonalność mogę zrobić klawiszem strzałki w lewo albo w prawo. Teraz idę w lewo, teraz idę w prawo, ale po klatce. Więc jeżeli chcę bardzo precyzyjnie ustalić sobie klatkę, teraz przytrzymuję strzałki dalej, no to załóżmy, to jest ta klatka. I teraz wiem, że od tej klatki do przodu chcę wybrać ten materiał, więc wciskam I, czyli input. I teraz zobaczcie, że tu mi się zaznaczyło. Jest input. Wciskam spację, czyli play i idę do tego procesora. I wciskam O. I teraz mam zaznaczony ten fragment. I teraz, tak jak już pokazywałem wcześniej, albo najeżdżam na obraz, to jest najłatwiej, najczęściej stosowane, najprościej. No i zobaczcie, już ten fragment mam tutaj, jako ten klocek. Tu jest jakiś dźwięk, ale nas dźwięk nie interesuje. A skoro nas dźwięk nie interesuje, to mamy drugą możliwość przeciągnięcia. Wtedy nie najeżdżam na obraz jak tutaj. W ogóle mogę to jeszcze raz przeciągnąć, wtedy w ogóle mam dwa razy ten sam klip, nie?
No, nie potrzebuję go dwa razy. Więc jeżeli nas dźwięk nie interesuje, to albo możemy tu na sekwencji zrobić mute i po prostu cały ten track nie będzie brany pod uwagę, będzie zmutowany. Jeżeli ten dźwięk byśmy chcieli, to analogicznie możemy wybrać S i tylko ten dźwięk z tej linii będzie odtwarzany. No ale to już jest zaawansowana funkcjonalność. Na razie zobaczmy, jak mogę przeciągnąć bez dźwięku. No bo jeżeli dźwięk nas nie interesuje, no to spróbujmy, wtedy możemy przeciągać sobie sam obraz. I teraz tu mamy z dźwiękiem, a tu mamy bez dźwięku. No ale równie dobrze ja mogę sobie zlikwidować ten dźwięk ręcznie później, bo on już mi się przyda. Więc to, co mogę zrobić, to tak, jak widzicie, ten klip jest razem z dźwiękiem połączony, więc on jakby się przesuwa razem z dźwiękiem, ale ja mogę prawym nacisnąć i zrobić unlink i wtedy mam obraz osobno, dźwięk osobno i sobie dźwięk ładuję tu, a tu, a tu obraz. No, myślę, że przy montażu to będziemy tym operować szerzej. Na razie wybieramy materiał, więc tylko pokazuję jakby możliwości wyboru, że tutaj od razu nie mam dźwięku, a jak tak przeciągnę, to od razu mam z dźwiękiem, nie? I teraz to, co jeszcze można zrobić, to jak widzicie, no oprócz ikonki obrazu mamy ikonkę dźwięku, więc ewentualnie możemy przeciągnąć tylko sam dźwięk. Wtedy nie tu, bo tu nie możemy, no ale to są ścieżki jakby dźwiękowe na dole, a tu są ścieżki obrazu na górze. Więc jakby omówienie całej tej sekwencji to jeszcze, mówię, Rafał to pewnie zrobi szerzej, albo ja też będę dopowiadał coś, natomiast na ten moment to nam chyba wystarczy. Podoba mi się ten fragment, przeciągam go razem z dźwiękiem. Mogę na różną ścieżkę, jak zauważyliście, tak? Mogę mieć to na różnych ścieżkach, ale tak jak mówię, jeśli chodzi o... Na razie chodzi mi o to, żeby stworzyć sekwencję tylko wyboru tego. Drugą możliwością jest stworzenie tak zwanego markera. I teraz jak mamy, albo jeszcze może o tym powiem, ale to w sumie nie jest Wam potrzebne. Możemy stworzyć sobie, drugą możliwością jest, znaczy marker jest wcześniej. Znaczy tak, możemy oglądać materiał, tylko to już jest taka wiedza rzeczywiście, jak jest dużo materiału. I teraz tak, oglądamy ten materiał i tak, no dobra, to nam się podoba, M. No dobra, no to wciskam na klawiaturze M. O, to super, ten najazd M. I potem lecę dalej na materiale M. Tak będziemy jeszcze to robić, ale M to jest marker. I teraz jak mam kilka markerów, No to mogę sobie opisać, co tutaj w tym miejscu filmu było. To się z reguły stosuje, będziemy to robić przy tekście mówionym tak naprawdę, no bo w tym momencie to faktycznie nie ma sensu jakby wciskać M, no bo to jest tak krótki klip, że widzimy po prostu, co jest w nim, nie wiem, ciekawego. No ten najazd był najciekawszy, więc powiedzmy sobie to M przesuńmy, można je oczywiście usunąć, clear all markers, wtedy nie mamy tego M, do M jeszcze wrócimy. Co możemy zrobić z tym? Tak jak powiedziałem, przeciągamy na linię czasu, ale możemy też jeszcze zrobić jedną funkcjonalność. Warto o niej wiedzieć, chociaż w sumie jest to już taki jakby szczegółowa wiedza. Zobaczcie, że niektóre funkcje są niedostępne w momencie, kiedy jestem na linii czasu i to może być też frustrujące. To warto o tym powiedzieć, bo jak mam zaznaczone to okno, to nie mogę zrobić tego, co chcę zrobić. A teraz chcę zrobić make subclip, czyli z tego zaznaczenia zrobić osobny klip. Taki jak tu, tylko jakby też widoczny tu osobno. I teraz, no dlaczego ja nie mogę tego sub? No przecież mam zaznaczone, nie mogę. No dlatego, że mam podświetlone to okno, a nie to okno. Jak podświetlę to okno, to już mogę zrobić subclip, tak? Make subclip. Czyli tutaj musimy pamiętać, że trochę operujemy w jednym programie wśród innych programów, innych funkcjonalności okien. No i teraz ja sobie zrobię najazd na procesor. Do VR-u to jest o tyle przydatne, że wtedy oprócz tego, że mamy to tu, znaczy, że możemy mieć to tu, to jeszcze możemy mieć to jako osobny subclip i zobaczcie, że subclip też nam wyświetla się tutaj. I to jest dokładnie ten subclip, że to jest tylko ten najazd i tu nic więcej nie ma. I teraz jak dam ten subclip tutaj, no to mam dokładnie ten najazd, nie? I mam go osobno tu, mogę go sobie też posegregować w tych binach. Dobra, będę przyspieszał. Tylko zobaczcie, co tu się dzieje. To jest subclip, którego nie mogę rozszerzyć. Natomiast to ujęcie mogę rozszerzyć i sobie zobaczyć, co jest dalej. A może się cofnę też w najeździe, nie? I od razu mogę sobie rozszerzyć. A w subclipie tego nie mogę zrobić, chyba że będę tworzył subclip. Tylko wrócę do tego pliku, gdzie zaznaczyłem. Jak sobie stworzę subclip, make subclip i odhaczę tą funkcję, najazd 2, to zobaczcie, że teraz ten najazd 2, jak kliknę dwa razy, to w oknie też mi się pokazuje jako, ale jak sobie tu zmniejszę, no dobra, to już jest mniej istotne. Tu mogę zmniejszać widok, to mam też oprócz tego, co jest jakby w subclipie, Mam też kawałek dalej. Zobaczcie, to najlepiej na timeline będzie widać. To jest ta różnica między tymi dwoma subclipami. Subclipów raczej się nie stosuje, ale do VR-u są przydatne, bo można po prostu od razu też ujęcia posegregować, fragment ujęcia też w binie. I teraz tu miałem to, że nie mogę rozszerzyć, to widać przy tych takich w rogu są takie jakby białe plamki, a to już ten subclip już mogę rozszerzać, więc ten subclip to jest dokładnie to, co tutaj. Także to jest taka dodatkowa funkcjonalność. Zazwyczaj po prostu się wybiera to normalnie, nie tworząc subclipów, tylko w obrębie sekwencji, no bo już sama sekwencja się nazywa, to po co mnożyć tutaj byty. Natomiast mówię, no, czasami jest to przydatne, warto o tym wiedzieć. Dobra, lećmy dalej. Wybrałem sobie ten materiał, lecę dalej, kolejny plik, sprawdzam sobie, no tutaj strasznie się ta kamera trzęsie, to jest w ogóle do wywalenia. Lecę dalej. No tutaj może być coś ciekawego, jakiś taki przejazd, ale coś tu mi się tak nie bardzo to podoba. Jakoś ta kamera tak drży, nic mnie tu nie ciekawi. Lecę dalej. No tu już mam komputer, no to może być ciekawe ujęcie. Chociaż jest trochę nieostre, poczekam, może coś dalej będzie. Cały czas jest nieostre. O, tu jest coś ostrego, tu się coś dzieje ciekawego, znowu mamy najazd, nie? I ostrość łapie później, więc może lepiej odjazd wziąć. O, albo ten fragment z tym kolorkiem tylko, jak łapie ostrość. Czyli i, a powiedzmy dotąd i przeciągamy na timeline. I w ten sposób jesteśmy w stanie wybrać kilka przebitek na danej sekwencji.
I to by było na tyle w tej lekcji. Dzięki za uwagę. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej, to zapraszam do mojego pełnego kursu montażu Adobe Premiere na Udemy, który nagrałem wraz z gościnnym udziałem świetnego montażysty, profesjonalnego montażysty filmowego Rafała Stusa. I kurs ten, oprócz tradycyjnego montażu, dotyczy także montażu wideo 360 stopni i VR jako dodatkowy moduł. I tylko dla oglądających to wideo przygotowałem specjalny kod rabatowy dający sporą zniżkę na ten kurs. Szczegóły w opisie. A teraz jeszcze darmowy prezent. Dla tych, którzy chcieliby dowiedzieć się więcej nie tylko o tradycyjnym montażu, ale także o montażu 360 stopni i w ogóle tworzeniu VR, przygotowywaniu ujęć do montażu, zapraszam na darmowy webinar z gościnnym udziałem świetnego operatora z kolei, operatora VR Andrzeja Szramko. Link także jest w opisie. Dzięki za uwagę, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, abym mógł kolejne tego typu wideo nagrywać i subskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić. Dzięki, trzymajcie się, cześć i udanych prac montażowych. Do zobaczenia następnym razem. Hej!